Nazywam się Irena Kaczmarska, jestem pielęgniarką. Na co dzień wśród wielu zajęć pracuję także w punkcie pobrań. Często zastanawiamy się, czy do pobrania krwi musimy się jakoś specjalnie przygotować. Otóż tak, oczywiście. Pamiętajmy, że prawidłowe pobranie krwi zależy także od nas. Jest ona warunkiem, że nasze badania będą diagnostyczne i miarodajne. A więc pamiętajmy, by dwadzieścia cztery godziny przed pobraniem krwi unikać nadmiernego wysiłku fizycznego. dwanaście godzin przed pobraniem nic nie jeść i nie pić oprócz wody niegazowanej. Godzinkę przed pobraniem nie należy palić tytoniu, a dziesięć piętnaście minut usiąść w spokoju, zrelaksować się i wyciszyć. Po pobraniu krwi należy ściśle stosować się do y, wskazówek personelu pobierającego. Ucisnąć miejsce wkłucia jałowym gazikiem minimum cztery pięć minut, y, aby krew się nie wynaczyniła i nie było tak zwanego siniaka. Pozostać w przychodni do dyspozycji personelu przez dziesięć piętnaście minut, a to dlatego, żeby nie było jakichś powikłań. Przez dwanaście godzin unikać obciążania kończyny, z której było, była pobierana krew. Jeśli pacjent zauważy jakieś niepokojące objawy, proszę zgłosić się do y, punktu pobrań. Takie przygotowanie jest podstawą, że nasz wynik będzie prawi-, y, miarodajny i diagnostyczny.